Rozmowa dnia.
A tym gościem jest pan Maciej Gdula, poseł Lewicy. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie pośle, Parlament Europejski i korupcja. Zaczyna to już te dwa pojęcia być synonimami.
To jest bardzo poważna sprawa, bo dotyczy instytucji, która jest sercem europejskiej demokracji, jednak nawet biorąc pod uwagę, że parlament nie ma inicjatywy ustawodawczej, tak, nie może tworzyć, posłowie nie tworzą ustaw, tylko głosują ustawy przynoszone przez komisję, no to jednak to jest organ, który wybierają ludzie. Tam poszli ludzie, na których zagłosowali Europejczycy. I kiedy tam jest korupcja, no to wszyscy się zaczynają zastanawiać, czy to dobrze działa. No i z jednej strony można powiedzieć, no ta korupcja, no to jest efekt tego, jaka w ogóle jest Unia Europejska, no ale można spojrzeć też na to <clears throat> inaczej, popatrzeć na to z tej strony. Korupcja wyszła na jaw, parlament się nią zajmuje, służby działają też, przechwyciły te pieniądze, osoby odpowiedzialne za korupcję są napiętnowane. Parlament chce wdrażać jakieś nowe reguły dotyczące kontroli parlamentarzystów. No, ja jestem, przyznaję, w tej grupie, która myśli raczej w tych kategoriach. Jeżeli udało się wykryć korupcję, to znaczy, że nie jest tak źle.
No, panie pośle, sprawa jest rozwojowa z tego, co czytamy. Tak różowo to nie jest w tej chwili. Jeszcze nie wiadomo, czy to są tylko pieniądze marokańskie, czy tylko katarskie, bo są podejrzenia, że również pieniądze rosyjskie. Ale inne pytanie. Parlament Europejski, który stosował tyle rezolucji w sprawie praworządności w Polsce. Pani wiceprzewodnicząca, która siedzi za kratami, pani Kaili, która upominała Polskę w sprawie praworządności. Przepraszam, parlamentarzyści europejscy nie są w tej sprawie po prostu zwykłymi hipokrytami. Brali kasę niektórzy, jak widać pani Kaili, z tego co się dowiadujemy, i krytykowali Polskę za brak praworządności? Jak to odczytywać?
To, że krytykowali za <clears throat> brak praworządności, to akurat dobrze, bo praworządność jest zasadą.
Zaraz, zaraz. Ktoś, kto bierze kasę łapówy i krytykuje za praworządność, to jest dobrze?
Dobrze, jeżeli chodzi o to, o zasady. Tak? Unia Europejska ma jakieś zasady, <clears throat> ma swoją konstytucję, ma swoje traktaty. Jeżeli ktoś odchodzi od nich w ramach Unii Europejskiej, no to zasługuje na krytykę. Ja tutaj bym tego bronił. Natomiast jest prawdą, <clears throat> że oczywiście kładzie się cieniem ta sytuacja na różne działania Unii Europejskiej, no bo jeżeli ktoś przymyka oko na to, co robi Katar, ale tutaj w Unii Europejskiej to chce stosować ścisłe zasady, no to wiadomo, że no, ludzi to irytuje i to traci wiarygodność.
Złodziej poucza o praworządności. Panie pośle, mówmy wprost.
Dlatego też tak ważne jest rozliczenie tej sprawy. Ja tutaj myślę, że zwłaszcza SND, zwłaszcza socjaliści i demokraci będą pilnować rozliczenia tej sprawy i wdrożenia jakichś takich mocniejszych antykorupcyjnych mechanizmów.
A jeżeli się okaże, że tam w grę wchodzą również pieniądze rosyjskie, świętej pamięci profesor Waldemar Paruch mówił, że po prostu Rosja ordynarnie kupuje dużą część posłów do Parlamentu Europejskiego. Problem jest.
Na pewno trzeba zbadać wszystkie wątki. Znaczy nie możemy przyjąć takiego założenia, że To już jest sprawa zamknięta i tylko Maroko i Katar. <clears throat> Więc wszystko trzeba zbadać, służby muszą się tym zająć, to nie ulega wątpliwości. I w ogóle jest tak, że przed 24 lutego wiele osób w Unii Europejskiej patrzyło na Rosję jako kraj, no trochę jak każdy inny, tylko ważniejszy, bo większy i ma surowce. Dzisiaj myślę, że w Unii Europejskiej, w Niemczech, we Francji inaczej się patrzy na Rosję i przeważa ta perspektywa, że jest to kraj, który jest zagrożeniem dla Unii Europejskiej. I my to w Polsce wiedzieliśmy, chociaż mieliśmy, powiedzmy, z różnym poziomem ekscytacji do tego podchodziliśmy, ale niewątpliwie Rosja jest krajem, któremu zależy na rozbiciu Unii Europejskiej. Więc wspierała Brexit, wspiera wszystkie takie ruchy antyeuropejskie, no i pewnie działa na różnych frontach, od social mediów, przez urzędników, po europarlamentarzystów. Teraz wszyscy muszą to zrozumieć, że Rosja nie jest tylko jakimś tam krajem, z którego można kupować surowce, tylko że jest zagrożeniem. To jest ta perspektywa, myślę, że będzie w Unii Europejskiej dominująca jeszcze przez wiele lat.
A w Polsce Rosja działa, kupuje wpływowe osoby? Tak jak na Zachodzie?
Nie mamy raczej na to dowodów na dzisiaj. Rosja zawsze była traktowana, przynajmniej przez ostatnie lata, z dystansem. No, po aneksji Krymu my nie mieliśmy wątpliwości, w którą to stronę zmierza. Zawsze chyba jest taka zgoda w parlamencie polskim, w ogóle w polskiej polityce, że na przykład wspieramy niepodległość Ukrainy, że zawsze się opowiadamy za wzmacnianiem państw bałtyckich. Także tutaj nie było takiego, albo popieraliśmy wszyscy, było takie duże spotkanie u premiera, popieraliśmy niezależność Białorusi, tak, i demokratyczne przemiany, więc tutaj jest dość szeroka zgoda. Trochę się z tego wyłamuje Konfederacja oczywiście, ale to jest partia, no, powiedzmy, to nie jest to w żadnym sensie partia, która ma szansę na duży wynik, na zajęcie centrum sceny politycznej. No jest to trochę jednak folklor.
No tak, ale ta Konfederacja, kiedy była mowa o przejęciu władzy podczas pandemii, to mogła was wspierać wtedy i byście jej poparcie przyjęli. Taka koalicja była <clears throat> planowana, pan Bosak chodził na spotkania z wami, mówiliście o tym, nie wyrzucaliście Bosaka ze spotkań.
Ja mam taką perspektywę i tu się zgadzam z Donaldem Tuskiem akurat, że władzę trzeba przejąć w wyborach.
Nawet z Konfederacją.
Nie, władzę trzeba, bo ten pomysł, o którym pan redaktor wspomina, to był pomysł takiego przewrotu pałacowego. Znaczy ktoś odpadnie od PiSu, my się tutaj dogadamy właśnie od Bosaka do Zandberga.
No i Konfederacja nie była wtedy B dla was.
Nie, my zawsze mówiliśmy, że to jest, i ja zawsze mówiłem, że to jest dziwaczny pomysł, nigdy go nie akceptowałem. To byłby bardzo słaby rząd. Rząd takiej właśnie zbieraniny, ludzi, którzy się naprawdę no, totalnie różnią. Tak? No, Zandberg i Bosak w jednym rządzie, no, dla mnie to jest raczej motyw kabaretowy niż jakaś realna polityka.
No, opozycja wiele by chyba zrobiła, żeby obalić PiS. Nawet może i nawet do takiego egzotycznego mezaliansu by doszło. Panie pośle, zmieniamy nieco temat. Kto jest bardziej lewicowy? Lewica czy Platforma Obywatelska?
Ja myślę, że Lewica jest po prostu lewicowa, a Platforma wiele rzeczy z naszego programu zaakceptowała przez ostatnią kadencję. Na przykład jeżeli chodzi o przerywanie ciąży, albo jeżeli chodzi też o elementy polityki gospodarczej, na przykład mówi, że nic co dane przez PiS nie będzie zabrane. No to jest jednak dość spora zmiana.
I pan w to wierzy?
Powiem tak, cieszą mnie te deklaracje, bo to pokazuje, że jest
Pan poseł się uśmiecha, drodzy państwo.
<laughs> większe minimum programowe niż tylko odsunięcie PiSu od władzy. Ja tutaj też prezentuję takie stanowisko, że myślenie o tym, że najważniejszym celem, jedynym jest odsunięcie PiSu od władzy, a później to zobaczymy, jak rządzić, no to jest za mało. My mamy program, Lewica ma program i też jak słyszę, co mówi Platforma, to cieszę się z tych deklaracji, ale Lewica jest od tego, żeby dopilnować realizacji tych obietnic czy tych postulatów. No i tak będzie choćby, nie wiem, ze świeckim państwem, z prawami osób LGBT, ale też na przykład z polityką gospodarczą, z podwyżkami w edukacji, z transformacją energetyczną. No Platforma miała też 8 lat, kiedy pewne kwestie wisiały na haczyku i skończyło się na deklaracjach. Donald Tusk mówił, że nie będzie klęczał przed biskupami, no ale nie było jakiejś gruntownej zmiany.
Ale naprawdę to postulat świeckiego państwa to nie jest jakaś w ogóle fobia tak naprawdę w tej chwili. Co jest w Polsce kościelnego?
No myślę, że Kościół po pierwsze jest wielkim beneficjentem dobrych relacji z politykami. Bardzo dużo pieniędzy po prostu od państwa dostaje. Czasami to jest absurdalne. No, na przykład ta działka na Mazurach, gdzie Kościół ją dostał, mówił, że to zabezpieczy tę ziemię przed deweloperami, a teraz się dowiadujemy, że będzie budowa hotelu. Więc tutaj Kościół jest...
Państwo buduje ten hotel?
Nie, Kościół buduje, Kościół ma budować.
Co ma tu państwo do tego? 30 sekund.
Dostał tę działkę Kościół za dobrą, znaczy dostał poniżej ceny rynkowej, tak? Znaczy to nie jest, tak się działo w ogóle przez ostatnie lata, że Kościół dostawał na przykład 15 hektarów ziemi na ziemiach odzyskanych. No, nie ma przesłanek do tego, żeby tak Kościół...
I tu, panie pośle, niestety muszę panu wejść słowo, bo wydawca mówi mi, że kończymy czas na głównej antenie, ale przechodzimy, drodzy słuchacze, do internetu, na stronę Jedynki oraz do naszych mediów społecznościowych.
Bardzo żałuję.
Panie pośle, wojna, inflacja, duże problemy, przed którymi stoi Polska. Jeżeli dojdziecie do władzy, podtrzymacie kontrakty zbrojeniowe i ten kierunek rozwoju armii, który jest teraz proponowany przez PiS?
Generalnie ten kierunek, żeby wzmacniać polską armię, jest oczywisty w dzisiejszej sytuacji. Także ze względu na to, że przekazaliśmy po prostu dużo uzbrojenia Ukrainie i musimy odbudować swoje zdolności obronne. To też warto podkreślić. Moim zdaniem nie zmienia się doktryna wojskowa Polski. Znaczy jesteśmy krajem, który stawia na silną obronność
Czyli podtrzymacie te wszystkie zakupy.
i czy podtrzymamy wszystkie? Ja bym bardzo chciał, żeby zakupy zbrojeniowe odbywały się w zupełnie innej formule, to znaczy, żeby w Komisji Obrony Narodowej odbywała się rzeczywista, realna dyskusja ministra do spraw obrony z całą opozycją i tak żeby wszyscy byli zaangażowani w proces wyboru uzbrojenia, żeby co do zasady istotą był konsens głównych sił politycznych.
Ale wy się tylko kłócicie cały czas.
Nie, właśnie <clears throat> o dziwo nie zawsze się kłócimy, chociaż rzeczywiście w mediach często tak to wygląda, ale na komisjach da się realnie pracować.
W jakiej sprawie u was jest konsens?
Też na przykład jak wspominałem w tej pierwszej części naszej rozmowy, że było spotkanie u premiera dotyczące Białorusi. Tam nie było kłótni. I później też z tego spotkania wyszliśmy z dość jasnym, wspólnym przekazem.
I pamiętam ostatnio Komisję Sprawiedliwości. Poseł Joński przy mikrofonie nalewa wodę tak, żeby ministrowi Szynkowskiemu przeszkodzić podczas przemowy. No tak to wygląda często u was.
W drugą stronę też jest często bardzo nieprzyjemnie. Na przykład skraca się czas wypowiedzi posłów do 30 sekund. Marszałek Terlecki jest w tym mistrzem, co można powiedzieć przez 30 sekund. <clears throat> Więc tutaj jest dużo złych emocji, ale są sprawy w moim przekonaniu takie, przy których trzeba się dogadywać. Jedną z takich spraw jest na przykład kwestia uzbrojenia. Nie mogę obiecać, że wszystkie kontrakty zostaną utrzymane, bo też będzie dokładna analiza. Zresztą partia rządząca dzisiaj też jak przyszła do władzy, to odwołała kontrakty na Caracale, więc jest w jakimś sensie tradycja, ale jedną rzecz chcę, żeby była jasna, to znaczy Polska musi kupować uzbrojenie, Polska musi być uzbrojona. Znaczy nie możemy mieć w dzisiejszej sytuacji w Europie armii niegotowej na obronę naszego kraju.
No to ważna deklaracja, bo ja pamiętam, jak przed wojną jeszcze posłowie Lewicy mówili, Lewica mówiła generalnie, mniej na armię, więcej na zdrowie. Tak to wtedy wyglądało. Wasza ocena i diagnoza sytuacji była bardzo błędna wtedy.
Też jednak trzeba powiedzieć, na przykład dużo ośrodków analitycznych mówiło, że nie będzie takiej wojny na Ukrainie, z jaką mamy do czynienia.
To co to za ośrodki?
No, między innymi część polskich służb mówiła, że nie będzie pełnoskalowej wojny, bo to się nie opłaca Putinowi. Rzeczywiście tak jest. Znaczy te ośrodki miały rację. Putin tę wojnę przegrywa, ale jednocześnie ta wojna trwa. Tak? No, ludzie giną, jest tak, destrukcja wielu, wielu miejsc na Ukrainie, więc to musimy brać pod uwagę Dzisiaj, przygotowując naszą doktrynę obronną, i tutaj chyba jest dość szeroka zgoda wśród partii politycznych do tego, że musimy mieć silną armię, ale też musimy budować nasze relacje w NATO, nasze relacje ze Stanami Zjednoczonymi. Też jedno się zmieniło i jest inne niż to, co mówiła prawica. Znaczy nie jest tak, że NATO jest przeciwko Unii Europejskiej. Często wygrywano tak to w dyskusjach. Mówiono, a bo tutaj jest NATO i Amerykanie to są ci dobrzy, a Unia Europejska to jest ta zła, która w ogóle nie chce się zbroić, nie chce wydawać na obronność. To się zmienia dzisiaj. Więc jest tak, że <clears throat> no, jest deklaracja dużych, dużych nakładów na uzbrojenie.
No patrząc na Niemcy, to nie widać tego akurat.
To jest to Zeitenwende Scholza. I myślę, że tutaj też Polska będzie musiała, i to jest różnica z prawicą, jak pan redaktor szuka różnic. Ja uważam, że Polska powinna w większym zakresie współpracować z innymi krajami Europy w rozwijaniu uzbrojenia. To nie jest <clears throat>
Czyli kupować to, co niemieckie, co oni wyprodukują i ładować w nich kasę.
szukać projektów. Są projekty na przykład takie, które łączą Francję i Niemcy. Dlaczego nie połączyć Francji, Niemiec i Polski? Tak, w rozwijaniu na przykład nowoczesnego myśliwca.
Skąd wiem, że wtedy byśmy byli na pozycji wasalnej, panie pośle?
Nie wiem,
Montowalibyśmy.
myślę, że pan redaktor
No mam doświadczenie 30 lat, panie pośle.
bierze pod uwagę to, jak wyglądała polityka zagraniczna PiSu. No, ja nie mam takiego przekonania też, że walenie pięścią w stół wzmocniło naszą pozycję w Europie. Jest raczej odwrotnie. No, to świetnie było widać w tej sprawie z kopalnią. Zapłaciliśmy 10 milionów euro więcej przez to, że się nie dogadaliśmy z Czechami. Lepiej się było dogadać, mielibyśmy 10 milionów euro w kieszeni.
No, tam chyba inne szatany były czynne. Drodzy państwo, to był kwadrans z panem posłem Maciejem Gdulą, reprezentantem Lewicy. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.
Była to rozmowa dnia. Udostępnij ją portal informacyjny polskieradio.pl.